Rozwiązać zagadkę z przeszłości, odnaleźć zaginione skarby i groby z minionych wojen. To cele łódzkiego klubu Explorer. Jego członkowie razem z archeologami z Uniwersytetu Łódzkiego postanowili odszukać grób ponad stu żołnierzy z Wielkiej Bitwy Łódzkiej z tysiąc dziewięćset czternastego roku. Reportaż Magdaleny Majewskiej.
Rok temu przyszedł do naszego klubu, do klubu poszukiwawczo-eksploracyjnego Explorer, chłopak, taki pasjonat historii i rzucił hasło: przy kościele Zbawiciela na Włókniarzy jest, są niewyekshumowane mogiły żołnierzy z pierwszej wojny. Jacek Wystop, bo to on posprawdzał archiwa państwowe, ja przekopałam archiwa kościelne. Faktycznie nie ma żadnej wzmianki o ekshumacjach, a jest informacja o tym, że na przełomie tysiąc dziewięćset czternastego piętnastego pochowano tutaj stu sześćdziesięciu trzech żołnierzy rosyjskich z tej operacji łódzkiej i pochowano ich w sześciu mogiłach i to miejsce nazwano Bratnia Mogiła i postanowiono zagospodarować jako takie miejsce pamięci. I to funkcjonowało do tysiąc dziewięćset trzydziestego szóstego, trzydziestego siódmego roku. No i później ślad się urywa, ale, ale żadnej właśnie żadnej informacji o ekshumacjach nie ma. Mało tego, w trzydziestym drugim roku powstał tutaj kościół, został wybudowany, a wcześniej wierni tu, mieszkańcy okolic zwracali się do biskupa, że chcą, żeby jak powstanie parafia, to żeby kościół był wybudowany w pobliżu Bratniej Mogiły, czyli oni wiedzieli o tym miejscu, że, że tutaj jest takie i chcieli jakby, no nie wiem, no, no takiego złączenia, upamiętnienia tego, tych grobów, tej, tej pamiątki historii z kościołem.
Szukając grobu tych żołnierzy poległych, to właśnie dokumentacji, takie nam się gdzieś zdanie przewinęło, że ten krzyż, który to właśnie stoi, jest to krzyż, czy on na pewno nie ma sto lat, ale jest to jeden z krzyży, który został przez kilka pokoleń wstecz postawione na, na tych grobach.
My zostaliśmy poproszeni przez poszukiwaczy, czyli przez amatorów, do tego, żeby pomóc im profesjonalnie prowadzić te badania, z czego się niezwykle cieszymy, dlatego że dzięki temu mamy taką gwarancję, że wszystko będzie wykonane w porządku, zgodnie z wymogami konserwatora zabytków i też zostanie pewna dokumentacja po tych badaniach. Także nawet gdybyśmy nic nie znaleźli, to już będzie ten walor, że zostanie dokumentacja i już po nas, jeżeli ktoś by chciał przyjść i kontynuować takie badania, no to będzie miał się do czego dowiązać i, i te badania kontynuować.
tysiąc dziewięćset czternasty to Polska pod zaborami i Polacy byli wcielani przymusowo do armii pruskiej, do armii rosyjskiej. Tak więc Polacy walczyli w mundurach przeciwko sobie i szacuje się, że czterdzieści procent i zarówno w armii rosyjskiej i w niemieckiej to było Polaków.
Nie wiemy, czy oni tutaj przybywali, czy właśnie ich szczątki przy-, przybywały bezpośrednio z pola walki, czy też po prostu ze szpitali. Ludzie, którzy byli ranni i umierali, gdzieś trzeba było ich szybko pochować.
To urządzenie nazywa się urządzeniem georadarowym. Jest to urządzenie stricte geofizyczne służące do badania struktur gruntu. Każda przeszkoda w postaci kamienia, w postaci różnego rodzaju wkopu powoduje, że na tym urządzeniu są bardzo wyraźne zaburzenia w przekroju geologicznym. I dzięki temu jesteśmy w stanie zajrzeć, w zależności od typu anteny, nawet do głębokości dwudziestu dwóch metrów w, w głąb ziemi. Obecnie mamy, to pokazuje, że mamy do czynienia w tej chwili z calcem, który przebiega na głębokości między pięćdziesiąt a sześćdziesiąt centymetrów. Większych wkopów na powyżej pięćdziesięciu do sześćdziesięciu centymetrów nie mamy obecnie. Czyli jeszcze nie natrafiliśmy na żadne jamy grobowe, czyli mamy z tak zwanym naturalnym zjawiskiem. Wcale to jest ta warstwa gruntu, która przez tam dziesiątki tysięcy lat nie została <clears throat> naruszona przez człowieka. Myśmy dopiero zaczęli, przemierzyliśmy zaledwie tam chyba ze dwa ary, a tutaj mamy jeszcze około z piętnastu arów minimum. Także jeszcze ze dwie trzy godziny nam zejdzie, żeby to wszystko przemierzyć, przebadać i sprawdzić, czy w ogóle tutaj były pochówki, czy coś w nich jest.
Niczego bym nie wykluczał. Niczego bym nie wykluczał. Właściwie mamy trzy możliwości. Jedna jest taka, że tutaj nie było nigdy mogił. Druga, że były mogiły. Trzecia, że były mogiły i zostały wyekshumowane. Wydaje mi się jednak, że no zbyt wiele dokumentów świadczy na, o tym, że jakieś pochówki tutaj były dokonywane w momencie, kiedy Niemcy wkroczyli, zajęli Łódź w czternastym roku. Wtedy właśnie powstawały takie spontaniczne mogiły i po wojnie one były porządkowane, ekshumowane, chociaż też nie zawsze konsekwentnie, więc jest jakaś możliwość, że tutaj jakieś ślady tych mogił są lub ewentualnie są całe mogiły.
Udało nam się znaleźć guziki, które no chyba, tak jak nam się wydaje wstępnie, mogły być guzikami żołnierzy rosyjskich. Chociaż to nie jest wcale jeszcze dowód, że tutaj oni leżą lub leżeli. No ale jakiś mamy, powiedzmy, małą przesłankę ku temu, ku temu, żeby kontynuować nasze tutaj wspólne poszukiwanie.
Tym razem poszukiwania nie przyniosły spodziewanych rezultatów, ale to nie ostatnia ich próba, będą kolejne, a my trzymamy kciuki.